Szanowni Państwo, jesteśmy na cmentarzu Bródnowskim w Warszawie przy grobie Romana Dmowskiego. Jeżeli będziecie w Warszawie i będziecie mieli czas, a Roman Dmowski jest bliski Wam, to przyjdźcie, zapalcie znicz, złóżcie kwiaty. Yy, właśnie. No cóż, mamy tak pięknie napisane: Roman Dmowski, sternik polityki polskiej uwieńczonej odbudowaniem państwa. Urodzony dziewiątego sierpnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku, zmarł drugiego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Dla nas sprawa prosta, ale dla całej masy, dla całej masy rodaków Dmowski jest postacią y, legendarną, jakby go nie było. Jego książka Myśli nowoczesnego Polaka jakimś dziwnym trafem nie chce być lekturą obowiązkową na przykład maturzystów. Prawda? Myśli nowoczesnego Polaka. Jak myślicie Państwo, dlaczego tak jest? Ano dlatego, że nas trzeba trzymać w nieświadomości. W nieświadomości. Mówi się, że Polską rządzą dwie trumny, trumna Dmowskiego i trumna Piłsudskiego. Może i tak jest. Ale jakoś zawsze tego Dmowskiego się umniejsza. Bo co? Bo nie był żołnierzem? Bo nie walczył? Bo nie był zesłany? Albo jeszcze gorzej, obrzuca się go, że był rusofilem. Bez Dmowskiego, bez pracy Dmowskiego, szanowni Państwo, no fundamentu by nie było. Nie byłoby fundamentu polskości. Mogą go przemilczać, mogą go wyprzeć z historii, ale jest Dmowski i zawsze jakaś część społeczeństwa ma świadomość, o czym mówił, co pisał, co zostawił. To sławne zdanie: jestem Polakiem, mam polskie obowiązki. Ja zaraz przejdę na drugą stronę, przeczytam Państwu, bo ktoś dba o ten grób, ktoś go zaaranżował. Mamy tutaj, mamy tutaj orły piastowskie na tej wielkiej kracie z tyłu. Mamy tablicę spiżową z odlanymi myślami. Przeczytam je wszystkie. Ale dlaczego, dlaczego tu przyszedłem?
Ano bo czas, proszę Państwa, jest taki dziwny. To, co się dzieje w tej chwili w polityce. Wszyscy czujemy jakieś niewytłumaczalne zagrożenie. Od dołu powstają liczne organizacje, ludzie się skupiają, chcą się jednoczyć, bo to jest, bo to jest mądrość zbiorowa. Mądrość zbiorowa polega na tym, że zaczynamy nadawać na tych samych falach. Czujemy, że nasza polskość jest zagrożona. Ja nie chcę straszyć, broń Boże. Każdy ma w domu telewizor albo nie ma, albo ma radio i słyszy, co się dzieje. Potrafi sobie to poskładać. No, różnie jesteśmy skonstruowani. Jedni są optymistami, drudzy pesymistami. Ale tu na Bródnie, tu gdzie leży Dmowski, tu gdzie leży taka, gdzie naród leży. Cmentarz Bródnowski obok cmentarza Powązkowskiego jest bardzo ważnym miejscem, bo tu jest naród. Tu jest naród, proszę Państwa. Jak to powiedział poeta, napisał: idą, idą pochody, dokąd idą, których prowadzi, jak wygnańców łaski, ląd krążący po niebie. A może niebo dmące piaskiem tak kształt ich zasypuje. Jak noże giną w chleb pogrążone, tak oni zwolna spływają, piach ich pokrywa. Jeszcze słychać śpiew i rżenie koni. Historia, wiersz Baczyńskiego. Też ofiary polskości. Zginął w Powstaniu Warszawskim. Myśli nowoczesnego Polaka. Może by to wydać. Może by chciał, chciał ktoś na tym zarobić. Hej, wydawcy. Czyż nie warto? Nikt nie broni. Nikt nie zabroni. Chociaż oczywiście znajdą się tacy, którzy będą pluć, będą obrzucać epitetami od faszyzmu, od nazizmu, diabli wiedzą od czego tam jeszcze, a już największy grzech to powiedzieć, że się jest narodowcem albo się jest nacjonalistą. Największy grzech. O, internacjonał. Tak, jak najbardziej. Tolerancja. Tak, jak najbardziej. Ale polskość? Hmm, fe, niemodne. Wsteczniackie. No to posłuchajcie Państwo kilka tych zdań, które ktoś zebrał, zadał sobie trud i umieścił na tej spiżowej tablicy. Może to będzie zachęta dla sięgnięcia po jego spuściznę literacko-polityczną. Może to będzie zachęta. Po to tu przyszedłem. Po to tu przyszliśmy z Darkiem dzisiaj, żeby taką mieliśmy potrzebę. Nawet mamy tutaj znicz, który zapalimy.
Śmialiśmy się z Darkiem, że kiedyś zapałkę dzielono na czworo i, i każda ćwiartka paliła. A teraz yy, zapałka co czwarta odpala. No, takie czasy. Upływ czasu nie oznacza poprawy jakości. No, Darek odpaliłem od pierwszej. A może to była ta czwarta? <laughs> Może to była ta czwarta. Tak. Mieszkasz w Warszawie, kolego, koleżanko? Na rowerek. Jedziesz rowerkiem raz w miesiącu. Przyjedź, zapal znicz, postaw wodzowi. A to wóz, wódz, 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 mózg. Bez Dmowskiego kiepsko by było. Widzę tutaj wieniec obozu Wielkiej Polski. Świeży, niedawno położony. No dobra, przechodzimy na drugą stronę. To jest grób rodziny Dmowskich. Leżą tu jego bliscy. Leży tutaj również Dmowski. Obok na takiej kracie żeliwnej, na której są krzyże i orły piastowskie. Tak, tak, orły piastowskie, szanowni państwo. Jest tablica z myślami Dmowskiego. Przeczytam państwu. Jestem Polakiem. To słowo w głębszym rozumieniu wiele znaczy. Jestem nim nie dlatego tylko, że mówię po polsku, że inni mówiący tym samym językiem są mi duchowo bliżsi i bardziej dla mnie zrozumiali, ale także dlatego, że obok sfery życia osobistego, indywidualnego, znam zbiorowe życie narodu, którego jestem cząstką, że obok swoich spraw i interesów osobistych znam sprawy narodowe, interesy Polski jako całości, interesy najwyższe, dla których należy poświęcić to, czego dla osobistych spraw poświęcać nie wolno.
Jestem Polakiem. To znaczy, że należę do narodu polskiego na całym jego obszarze i przez cały czas jego istnienia, zarówno dziś, jak i w wiekach ubiegłych i w przyszłości. Wszystko, co polskie, jest moje. Niczego się wyrzec nie mogę. Wolno mi być dumnym z tego, co w Polsce jest wielkie, ale muszę przyjąć i upokorzenie, które spada na naród za to, co jest w nim marne. Jestem Polakiem, więc całą rozległą stroną swego ducha żyję życiem Polski, jej uczuciami i myślami, jej potrzebami, dążeniami i aspiracjami. Jestem Polakiem, więc mam obowiązki polskie. Są one tym większe i tym silniej się do nich poczuwam, im wyższy przedstawiam typ człowieka. To takie trudne? To takie trudne? Wymóc na Ministerstwie Edukacji Narodowej, żeby w lekturze obowiązkowej znalazła się książka Dmowskiego? To proste. Ale kto to pisał, że jesteśmy jak lawa, tak, skorupą, skorupa, ponoć w środku temperatura wielka. A może już nie? Może już nie. Może tylko w momentach zagrożenia. No może tak być, że jesteśmy tak skłóceni i tak zdezorientowani, że nie wiemy, co to polskość. Jak sięgniecie do Dmowskiego, to on wam to wyjaśni. I nie szkodzi, że to minęło tyle lat od jego pracy. Nic się nie, nic się nie przeterminowało. To zdanie nie przeterminowało się ani trochę. Jestem Polakiem, więc mam obowiązki polskie. Są one tym większe i tym silniej się do nich poczuwam, im wyższy przedstawiam typ człowieka. Nacjonalizm to nie jest grzech. Nacjonalizm to nie jest grzech. To nie jest zbrodnia. Nacjonalizm to jest miłość narodu, do narodu.
Przypominam, Warszawa, cmentarz Bródnowski. Nawet można, szanowni państwo, samochodem tu wjechać. Trzeba wziąć bilet na bramie. Grób Dmowskiego jest przy głównej alei. Przy głównej alei. Wjeżdża się od ulicy Odrowąża, tak Darek? Albo od ulicy? Albo, albo, albo od ulicy Wincentego. A rowerkiem to w ogóle nie problem. Pan Bóg łaskawy jest dla nas. Dał nam wielkich ludzi w sytuacji, kiedy w gruzy padał stary porządek świata. Mówię o pierwszej wojnie światowej i po pierwszej wojnie światowej. Czy Pan Bóg będzie łaskawy tak dla nas, jak teraz, kiedy na naszych oczach rozpada się porządek, do którego przyzwyczailiśmy się? Tu w Europie tak zwany porządek jałtański, który przeklęty był dla nas w czterdziestym piątym, czwartym, trzecim roku. Przeklęty. Ale Dmowski powiedział takie zdanie. Największą ze sztuk jest wyciągnąć największe korzyści polityczne w sytuacji beznadziejnej. I tak się stało. Naród nie zginął.
piętnaście A.
Jaki numer?
piętnaście A.
piętnaście A. To się nazywa alejka, tak? Czy to się sektor, tak?
No to chyba piąty jest.
Sektor piąty, tak?
Tuż przy, przy głównej.
Proszę Państwa, to może być bardzo piękna manifestacja polskości. Jak Polacy zaczną tu przyjeżdżać młodzi, palić. Zarobią ludzie, którzy sprzedają znicze, a dlaczego mają nie zarobić? Nie, lepiej, żeby zarobili, niż nie zarobili. Obowiązkowa lektura z myśli nowoczesnego Polaka Dmowskiego. Obowiązkowa lektura. Jestem dumny, że jestem Polakiem. To zdanie w wielu językach świata widziałem kiedyś na podkoszulce, na t-shircie młodego człowieka. Nie było to w Polsce.